Kolejny zawodnik. Mateusz M.
Pokój.
Zgarb się trochę, zgarb się. O, patrz. No, tam źle pojechałeś. A tam w gówno głową, pa. Ja tak
To nasz trzeci zawodnik. Grzegorz K.
pierdolę.
Zawodnik się podnosi. A jednak nie. Panie Grzegorzu, co się stało?
Krótki wypadek. Za mało piwa.
Kolejny przejazd. Pierwszy zawodnik. Rozgrzewka. Start.
Dawaj. Ale odbij teraz, patrz.
Dobra.
Patrz, jedziemy.
Jedziemy.
Ręce. Czekajcie, tylko jest chujowo ruszyć.
Trzeba umieć. Trzeba umieć.
Grzechu, lata praktyki. Za mało piwka wypiłeś wczoraj. I błędnik ci szwankuje.
Co?
Za mało piwka wypiłeś i błędnik ci szwankuje.
Bobek, jakie tako?
Nie.
Bobek tako?
O, dobra.